Siemanko, z tej strony Komet! I dzisiaj mam dla was złą nowinę. Między odcinkami grałem sobie i okazało się, że wiele topielców atakuje mój dom. Więc postanowiłem się wyprowadzić. Zabieram tylko swoje najważniejsze itemy, skrzynki, crafting table i tam różne. Będę musiał pościąć sobie drewno. A poczekajcie jeszcze chwilkę, muszę iść do toalety. No dobra, jest, już jestem. Jestem. A nie, to, to, to nie, nic nie wkładałem. Gdzie jest moja siekierka? Mam też strzały. Zabieram piecyk. Niestety muszę porzucić ten dom. Drzwi. Ale to dopiero jutro. A, już go zabrałem. To nocy nie ma? Dobra, idę się rozprawić z topielcami. Między odcinkami zrobiłem trochę strzał. To znaczy nie odcinkami, tylko jak nie grałem. Czas na rewanż. Powiedziałem, czas na rewanż. Giń. Topielcu jeden. O, i tutaj jest most przeciwtopielcowy. Też robiłem między odcinkami, to znaczy go robiłem na odcinku, tylko ten odcinek mi się przez przypadek skasował, co ja tutaj wpadłem i mnie zabili. Muszę skraftować łódkę. Już mogę spać? To było na tamtym odcinku. You dead. Też mnie zabił właśnie ten z harpunem. You dead.
Łóżko. Czekajcie. Dobra, udało mi się przespać tą noc. Niestety Arkuna nie wydrobił. Zabiłem go. Mm. No, tak. Już widzicie, jestem. Idę stąd. Będę. Na szczęście mam osiołek. Co ja się mięso zatrute jeść? Mam łopatę, nie mam. Idę. O, kurwkę mam. Zrobię sobie secik. Ile dała? Dwa. Bo jedno już miałem. O, kolejna krówka. O, kolejna. No chyba nic nie dała. Ile mam? Cztery. O, tam są jakieś góry. Może tam się osiedlę. Miałem ciebie podbiec. Przynajmniej pieczone mięsko. No, tutaj myślę. Te drzewo to będzie mój dom. Tylko najpierw postawię craftingi. Mm. I sobie jeszcze muszę postawić... Gdzie? Co ja craftingu nie wziąłem? No to dobra, to zrobię.
Fajny domek. A, przepraszam, że tak nic nie mówiłem, zamyśliłem się. A, tutaj będzie okienko. Pięknie. Dobrze nam to, dobrze mi to idzie. O, tam będzie, tutaj już będzie wyjście na górę. O, skaczemy. Hop. I to będzie dobre. Tutaj, o nie. Tu też jest woda. Ale to już nie. Aż tak. No, to po prostu fajnie, dobra. Ale jestem przynajmniej dalej wody niż tam. Dobra, dam sobie. A gdzie moje łóżko? Zostawiłem na morzu. Po prostu cud. Dobra, to pierwszą noc będziemy musieli przeżyć bez łóżka. Potem pójdę i je sobie te łóżko zobaczę.
No, a tu będzie mój balkon. Nie no, fajnie. Dobra, a my się widzimy w następnym odcinku. No, to.